Cześć. Uwielbiam zbierać to, co daje natura. Szczególnie jeżeli jeszcze nie muszę za to płacić. I jest to odpadem dla wielu. Za mną worki pełne liści z różnych rodzajów drzew, które pozyskałem gdzieś leżące na chodnikach, pozbierałem sobie je. Liście te wykorzystam do kompostowania oraz do ściółkowania. Mam plan taki, żeby wysypać drobniejsze liście, które się szybciej rozkładają, w szklarni, tak by ziemia, która tam jest, przez te miesiące zimowe, kiedy nie ma wody, kiedy nie jest podlewane, żeby tak bardzo nie przesychała. Więc najpierw myślę, że podleję dość mocno, nawilżę tę glebę, wysypię na to liście, no i ta ziemia będzie w o wiele lepszym stanie na kolejny rok. W międzyczasie wiadomo, że pojawi się śnieg jakiś, mam nadzieję, że spadnie i wtedy dodatkowo to wzbogaci glebę o wilgoć. Będę też robił ziemię liściową z tych liści. Kilka rodzajów liści mam je posegregowane w osobnych workach i mam worek z, mam worki z liściami lipy, klonu i dębu. No i zobaczymy, które liście szybciej się skompostują, które liście dadzą szybciej gotową materię czy produkt, którym jest ziemia liściowa. No i też zobaczymy, jak to będzie w samym kompostowniku. Mam też taki kompostownik, który jest niewykorzystywany, który też zasypię liściami po dach. No i będę chciał zobaczyć, czy liście w workach szybciej się skompostują i dostarczą gotowy produkt, niż te, które będą się rozkładały w kompostowniku. Więc eksperyment ten potrwa zapewne kilka tygodni. No i zobaczymy. Przewiduję, że liście dębu najdłużej się będą rozkładać, one są dość twarde. Natomiast myślę, że najszybciej rozłożą się liście lipy. No ale zobaczymy. Czas pokaże, jak to będzie wyglądać. W ogóle zachęcam Was do zbierania liści, bo tak naprawdę one są darmowym odpadem. Wiele osób je po prostu wyrzuca. Co ciekawe, możecie je w ogóle pozyskać już gotowe, spakowane we worki Na przykład gdzieś, nie wiem, w okolicach ogródków działkowych, tylko trzeba uważać, co się tam zbiera, bo czasami mogą być śmieci. Ale jeżeli dogadacie się z jakimś działkowcem i powiecie mu, że chcecie odebrać te liście, no to może wam je ładnie spakuje i nie będziecie mieli tam żadnych innych śmieci. Dobrze też zwrócić uwagę, czy albo się zapytać, czy przypadkiem rośliny nie są pryskane czymś, bo wtedy te e, szkodliwe substancje gdzieś mogą e, znajdować się w tych liściach, choć myślę, że to jest tak naprawdę niewielkie zagrożenie. Jest to w ogóle ciekawe zjawisko, e, albo ciekawy problem, e, który ludzie sobie tworzą e, z liśćmi, bo uważane są one za jakieś największe zło, jakie może być, a tak naprawdę mogą być zastąpione w coś pożytecznego, bo jest to mimo wszystko materia organiczna, która nie ma powodu, dlaczego miałaby nie wrócić do ziemi. Myślę, że za mało jest takich rozwiązań ogólnie, które by skupiały się na tym, żeby przetwarzać ponownie tą materię organiczną, żeby ten recycling, żeby się odbywał gdzieś na miejscu, a nie na komposto-, nie, nie na wysypiskach, na przykład na osiedlach, jeżeli byłyby wydzielone jakieś takie miejsca, gdzie te zarządcy ty, tymi osiedlami mieliby wydzielone miejsce, gdzie by mogli składować te liście, kompostować je i wykorzystać to jako element wzbogacenia gleby pod rośliny, które tam rosną. Więc jest to idealne rozwiązanie, lub też może mieszkańcy, jak nie wiem, gdzieś uprawiają coś, może mają ogródki działkowe, to mogliby sobie to sami zebrać. Po co to w ogóle wywozić, po co płacić za utylizację odpadów jakimś firmom, które się zajmują wywożeniem tym na wysypisko śmieci. W sytuacji, kiedy jest to naturalny produkt pochodzący z drzew czy, czy innych roślin, krzewów na przykład, i można go wykorzystać na miejscu. W lesie nikt nie zbiera liści, nie sprząta lasu z liści, bo one tam zostają. No i po roku tak naprawdę już nie ma po nich śladu. A może jest właśnie ślad w postaci tego, że rośliki, rośliny mają tak naprawdę te składniki pokarmowe i mineralne, które mogą o wiele łatwiej pobierać, bo są przetworzone tak naprawdę przez grzyby i bakterie i dostępne o wiele łatwo, o wiele łatwiej przyswajalnej formie przez, przez rośliny. W ogóle myślę, że jest za mało tak naprawdę edukacji w kontekście przetwarzania materii organicznej, edukacji ekologicznej, która by tak naprawdę uświadomiła ludziom, że problem materii organicznej wcale nie jest problemem, jest po prostu rozwiązaniem. W permakulturze mówimy, że rozwiązanie jest w problemie. I wystarczy na to spojrzeć, każde zagadnienie w trochę inny sposób, bardziej kreatywny i w jaki sposób można to wykorzystać.
No i wtedy się okazuje, że coś, co jest problemem, wcale nie jest już problemem. W ogóle myślę, że słowo problem same w sobie dość mocno nacechowane negatywnie, bo nie mówimy, że o, o czymś, nie wiem, co jest bardzo fajne, pozytywne, że jest problemem. Problemem jest coś, co jest tak naprawdę niepożądane. Więc podchodząc inaczej do danego zagadnienia, może się okazać, że można to obrócić w coś bardzo wartościowego, niewielkim kosztem. I myślę, że to jest bardzo ważne, żeby spojrzeć bardziej kreatywnie na zjawiska, na problemy, które występują. Myślę, że większość z nich da łatwo się przekuć w coś bardzo wartościowego. Czy w produkcję w przypadku roślin, w produkcję materii, która będzie wzbogacać glebę, a może i w produkcji energii, bo to jest bardzo ciekawe zagadnienie, które myślę, że jest nie dość powszechne i jakiś może tego cel jest. Myślę, że było bardzo interesujące, gdyby technologia produkcji na przykład biogazu była powszechna i można by w jakichś osiedlach czy kupiskach ludzi w jakichś miasteczkach, żeby mieć takie małe biogazownie, bo chyba tak się to nazywa, gdzie można by przetwarzać materię organiczną, czy to właśnie z liści, czy z, nie wiem, odpadków kuchennych, no jakiejkolwiek materii organicznej, że można to przetwarzać w gaz. Technologia istnieje, ale no nie jest powszechnie wykorzystywana i nie jest wykorzystywana może na małą skalę. No może właśnie to jest rozwiązanie, żeby zamiast utylizować odpady zielone, żeby zamiast stawiać kontenery brązowe, do których wrzuca się te odpady, żeby ludzie po prostu mogli te odpady wrzucić do jakiejś małej kompostowni, która by była w ich okolicy, dzięki czemu powstawałaby energia. Na początku to będzie gaz, metan, ale ten metan można przecież zamienić na coś innego. Można albo energię elektryczną, albo energię cieplną z tego pozyskiwać do ogrzewania na przykład, albo energię elektryczną na przykład do e, nie wiem, oświetlania ulic. Strzelam, nie? No ale wykorzystania tego, wykorzystania gazu, biogazu e, niewątpliwie e, może być e, o wiele szersze. Aby zutylizować materię organiczną poprzez kompostowanie, e, albo inaczej za pomocą bakterii, No, potrzebne są, potrzebnych jest kilka czynników, kilka składowych tego, żeby to było możliwe. I tak naprawdę są dwa procesy, bo mogą być dwa procesy wykorzystywane do tego, aby przetworzyć materię organiczną. Jeden proces tlenowy w kompostowniku, gdzie będzie trochę materii zielonej, zawierającej więcej azotu, trochę materii brązowej zawierającej węgiel, woda i powietrze. I to są cztery składniki, które są potrzebne do tego, żeby bakterie mogły przemielić albo przetworzyć tą materię organiczną w kompost. Produktami tej przemiany będzie woda, która będzie odparowywała, dwutlenek węgla i energia cieplna. I ta energia cieplna może być dość duża w zależności od wielkości takiej pryzmy kompostowej. U mnie na pryzmie kompostowej, która ma około metr na metr, zrobiona z czterech palet, temperatura osiąga sześćdziesiąt siedemdziesiąt stopni. Znaczy ten kompost osiąga temperaturę sześćdziesiąt siedemdziesiąt stopni. I w moim przypadku ta energia cieplna jest niewykorzystana. Jeszcze nie wiem, jak to wykorzystać, natomiast zastanawiam się nad tym, w jaki sposób mogę wykorzystać te ciepło generowane przez bakterie, które kompostują odpadki organiczne, na przykład, nie wiem, do podgrzewania wody. Nie mam basenu, ale może to by była opcja, żeby na przykład mieć taką wężownicę, jakąś pompkę, która by przepuszczała wodę przez tą wężownicę, która by była w tym kompostowniku. Ta woda przepływając przez tą wężownicę by się nagrzewała, no i na przykład mogłaby wracać do basenu albo do jakiegoś zbiornika, dzięki któremu w ogrodzie byłaby ciepła woda, żeby sobie, nie wiem, na przykład ręce umyć czy coś. Więc myślę, że to jest jakaś opcja na wykorzystanie tej energii cieplnej. No ale to jest jeden sposób tak naprawdę kompostowania, tlenowy. Wiadomo, że trzeba tu przewracać co jakiś czas taki kompostownik, żeby tego tlenu tam było, bo w przypadku, w przeciwnym razie gdzieś jakieś procesy gnilne mogą następować. Ale drugim sposobem jest przemiana materii w sposób beztlenowy. W sytuacji, kiedy do głosu dochodzą bakterie preferujące środowisko beztlenowe, kiedy one będą przetwarzać tą materię organiczną, no to produktem tego będzie gaz, będzie metan. No i teraz taki metan można wykorzystać do na przykład produkcji energii cieplnej poprzez spalanie lub też do produkcji energii elektrycznej. Mógłby być jakiś, czy można by wykorzystać Generator prądu, który jest zasilany metanem, dzięki czemu można produkować energię elektryczną. I no jest to ogólnie dość interesujące zagadnienie. Niestety mało popularne. Myślę, że zbyt mało osób o tym mówi i zbyt mało osób próbuje popularyzować wykorzystanie odpadów do produkcji energii. W sytuacji, kiedy mamy kryzys energetyczny, nie ma czym palić, nie ma węgla, nie ma drewna, nie ma niczego, z uwagi na sytuację geopolityczną, jest dużo śmieci, których nie wykorzystujemy. No i dlaczego tych śmieci nie wykorzystać właśnie do produkcji energii? Ja nie jestem specjalistą w tej dziedzinie, więc zachęcam Was do podzielenia się komentarzami w tej sprawie pod filmem, w jaki sposób i czy jest to w ogóle opłacalne, żeby wykorzystywać energię z bioodpadów na małą skalę, żeby nie trzeba było tego składować w wielkich kompostowniach i wozić tak naprawdę tej materii organicznej na duże odległości, ale żeby na przykład można wykorzystywać to w jakichś, nie wiem, osiedlach domków jednorodzinnych czy jakichś innych osiedlach i każdy by mógł sobie stworzyć taką małą biogazownię czy, czy jakieś inne miejsce, gdzie pozyskiwana byłaby energia z tych bioodpadów. To by też oczywiście wpłynęło na koszt utylizacji odpadów, bo skoro e, mieszkańcy takiej okolicy mogliby składować to i u, e, utylizować e, samodzielnie te odpady, no to nie trzeba by było płacić za wywóz tych odpadów. E, może o to się też rozchodzi, tak? Żeby trzeba było płacić, żeby ktoś mógł zarobić na tym, żeby utylizować e, odpady, no bo jeżeli nagle by każdy w stu procentach utylizował wszystkie odpady, jakie produkuje, no to nagle by nie było firm, które by musiały się zajmować utylizacją odpadów. Więc no to może być takie zagrożenie. U mnie w gminie na przykład napisali w gazecie, że mamy taką gazetkę gminną i, i było tam napisane o tym, żeby kompostować większą ilość trawy, a żeby nie wyrzucać jej na ten punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, gdyż po prostu tego jest wyższy koszt później utylizacji, bo gmina musi płacić później firmie, która zajmuje się tym odpad-, wywozem tych odpadów. Natomiast jest za mało promocji tego zjawiska, za mało promocji kompostowania tak naprawdę i przetwarzania z odpadów samodzielnie. Dobra, to tyle. <laughs> Zacząłem od liści i dlaczego zbieram liście. No i tak skończyłem na bioenergii. Myślę, że to jest super interesujące zjawisko.
No i myślę, że możecie spodziewać się więcej materiałów w tym temacie. Nadchodzi zima, więc też będę chciał spróbować kompostować w zimie na gorąco. To jest trudne zjawisko. Pasjonujący projekt, przynajmniej dla mnie, więc oczekujcie w przyszłości jakichś materiałów. Mam nadzieję, że mi się uda to zrealizować. Różne rzeczy mam na głowie, ale jest to coś, nad czym poważnie myślę i chciałbym to, to zrobić. Do zobaczenia. Hej, hej.